Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem na tapecie mamy Vulcana 800, 2002 rocznik. Motocykl zarejestrowany, ubezpieczony w Polsce i słuchajcie, ubrany dosłownie we wszystko. Komentarz jakiś, że czegoś tutaj brakuje, to już chyba będzie ponad przesadą. <laughs> Bo motor ma, słuchajcie, wszystko. Ma opony z górnej póły, z białym pasem. Te opony, słuchajcie, takie opony jak tutaj kosztują w tej chwili w granicach 1700 zł, 1600, w zależności jaki model, jakiej firmy. Są praktycznie dwukrotnie droższe od opon czarnych bez tego białego pasa, ale no ten biały pas na tym motocyklu robi wspaniałą robotę. Co więcej, lisia kita, ogromna sakwa centralna Kawasaki, oparcie, słuchajcie, dla kierowcy, oparcie dla pasażera, sakwy boczne ze stelażami, podesty dla pasażera, frędzle na siedzeniu, na manetkach, na kierownicy, light bary, szyba, reling z przodu, gmole, osłona na chłodnicę. Mogę powiedzieć tak lekkim, lekkim rachuneczkiem, 5000 zł to jest taki koszt inwestycji w te gadżety, co ten motocykl ma. Tak jakbym dzisiaj to miał policzyć, to tak bym to ujął lekko. Tylnia sakwa jakieś 700, oparcie tylnie bagażnika jakieś 900, pasażera 600, sakwy boczne plus stelaże jakieś 800, szyba 6-7 stów, bo to nie jest, słuchajcie, Chińczyk, szyba ta najtańsza, light bary jakieś 500, gmol 700, reling z przodu mogę powiedzieć, że kosztował tak mniej więcej 500, 400 może złotych. No i opony, no i motor, słuchajcie, piękny, naprawdę piękny, naprawdę prezentujący się fajny. Przede wszystkim jest cały w oryginale, jest to motocykl bezwypadkowy, a pan, który sprzedawał, po prostu szedł na operację i mówi, no niestety, problem zaczął się już w lato z jego kręgosłupem, teraz jest świeżo po operacji i mówi, nie widzi przyszłości w tym, że będzie kontynuował dalszą jazdę tym motocyklem. Dołożony jest jeszcze, zobaczcie, tu mamy krawat z jakimś schowkiem na telefon. Przebieg motocykla w tej chwili to 54 tysiące kilometrów, oczywiście udokumentowany, potwierdzony. Motocykl u poprzedniego właściciela był przez prawie 5 lat i poprzednie lata też są latami, które motor spędza w Polsce, więc Cepik Wam całą historię zdradzi. Dodatkowo uchwyt na telefon, gniazdo USB, żeby ten telefon ładować. Naprawdę motocykl doposażony dosłownie we wszystko, co można mieć na motocyklu. Elektryka całą sprawdziłem przy zakupie, jest ona całkowicie sprawna, kierunek jeden działa, drugi również działa, trąbik działa, długie, krótkie, nie wiem czy widzicie, zapaliło się, zgasło. No i co tutaj więcej?
Chcecie fajną maszynę, piękną maszynę i doposażoną na maksa, jak najbardziej ten egzemplarz taki jest. Tutaj mamy klucze do motocykla, czyli dwa komplety oryginalnych kluczy do motocykla, jakieś tutaj dodatkowo jakiś bryloczek do tego egzemplarza. Co mogę powiedzieć? Jedziemy od początku, jeżeli o kwestię techniczną. Pali na dotyk, pięknie chodzi, no jest przede wszystkim wspaniale, wspaniale ubranym motocyklem i bardzo dużym motocyklem. Czekajcie, wyłączymy zapłon do końca. Błyszczące chromy, lagi, tutaj nie ma żadnych zapoceń, żadnych wycieków, koło ładne, czyste, opony z przodu, no myślę, że takiego 90%, 80%, obręcze kół, żadnej rdzy, żadnej śniedzi, piasta piękna. Tutaj mamy gmole, dołożone jeszcze jakieś spaceróweczki. Tu mamy osłonę na chłodnicę. No bardzo fajnie się komponuje, bardzo fajnie wygląda. Light bar, o których wspominałem. Wszystkie tutaj szparunki malowania, to wszystko są fabryczne, nie da rady ich tutaj jakby powtórzyć. Tu mamy VIN motocykla. Motocykl oczywiście ma komplet dokumentów, ma kartę pojazdu, ma dowód rejestracyjny, chociaż karta już nie jest wymagana. Chromy, słuchajcie, wzorcowe na tym motocyklu. Co do pełni szczęścia to wymienić mu olej na sezon, bo pan mówi, no w lipcu go ostatni raz odpalał, przepalał. No niestety choroba wzięła górę. Motor zarejestrowany, ubezpieczony, tą tablicę to tak od spodu wam pokażę, ledwo ją tam widać. Tylnia opona, sami sobie ocencie, myślę, że też na taka 90%. Obręcz koła, no chromy idealne. Wydechy fabryczne, chociaż one są głośniejsze niż fabryczne, ktoś już je zmodyfikował. Ten dźwięk tego motocykla naprawdę jest taki bardzo, bardzo poważny. Kanapy nigdy nie obijane, dołożone frędzle do tych kanap. Tu mamy te oparcia, które mają powiększyć komfort, poprawić komfort użytkownika, ale też bezpieczeństwo. Jak siedzimy, się opieramy na czymś, to czujemy się pewniej, bezpieczniej. Co tutaj mogę więcej powiedzieć? Motor oczywiście możemy sprzedać w systemie ratalnym. Nasz kolega Roman zajmuje się i koleżanka Kamila na co dzień dla nas takimi systemami ratalnymi, więc jeden telefon, jedna rozmowa, 5 minut tak naprawdę poświęcone spowoduje, że ten system ratalny jesteśmy w stanie Wam załatwić dla Was bez wychodzenia z domu, tak zwanym jednym telefonem. Co więcej, motocykl możemy przewieźć w dowolne miejsce w Polsce. Koszt takiego transportu to 700 zł. Wpłacacie nam zaliczkę na konto. Przyjeżdża kurier, zabiera motocykl, pakuje ten motocykl i zabezpiecza. Jedzie motocykl do Was, oglądacie motocykl na miejscu, odpalacie, podejmujecie decyzję, tak, to ten egzemplarz, który mi się podoba.
Chciałbym go kupić, dostajecie komplet dokumentów i rozliczacie się gotówkową. Tak naprawdę wpłacacie nam, nie wiem, 1000 złotych zaliczki, resztę zapłacicie na miejscu, gdy motor stoi pod domem, także tak naprawdę niczym nie ryzykujecie. Z rzeczy takich brzydszych to można było wyczyścić sobie te nity, albo po prostu podjechać do kogoś, kto takie nity ma, czyli do szewca i po prostu wymienić je na ładniejsze tego typu, które nie będą po prostu korodować. Pan mówił, że jak go kupił ten motocykl, wymienił w nim napęd, czyli ten napęd ma około 3 lat, ale ma przebiegu, pan powiedział, około 100 km. No i ma. <laughs> No i ma, na pewno ma. Tu piękna chromowana osłona łańcucha, stelaże, sakwy, to wszystko tutaj jest zamki, żadne paski nie są poobrywane. Motor ogólnie bardzo ładny. Tu też jakieś światełko jest dołożone, które też nie jest seryjne. Co tutaj wam więcej pokazać? Chromy na silniku, no chyba wzorcowe. No tutaj nie ma jakby tematu, żeby się zastanawiać, czy coś tutaj widzimy, czy czegoś nie widzimy, bo to ta kamerka, staram się tą kamerką wam wszystko jak najbardziej tutaj pokazać. Gmol fajny, że z kwasiaka wykonany. Gdybyście się kiedyś przewrócili, to ten element można wypolerować. Różnica między chromem a kwasiakiem jest taka, że chromowany jak zadrapiecie, trudno, jest skaza na całe życie, natomiast kwasiaka można zawsze go wypolerować i nie będzie żadnego śladu. Zobaczcie, te gumki, podnóżki, wszystko jest tutaj wzorcowe. W tej chwili mogę przyznać się, że wulkanów na stanie mamy 5. Mamy różne przebiegi. Ten jest fajny przebieg, bo ma tylko 54 tysiące kilometrów, czyli bardzo niedużo ten przebieg, chociaż są tacy klienci, którzy twierdzą, że to jest bardzo dużo, więc myślę, że <laughs> nie pozostawia mi tylko jak takim klientom dziękować za ich oględziny. Chociażby dzisiaj pan, który oglądał Bandita z przebiegiem 45 tysięcy, się zastanawiał, jak to jest możliwe, że Bandit z 2001 roku może mieć tak duży przebieg. Wzdechnąć tylko zostało. Dobra, tutaj pokazuję wszystkie te przełączniki, zobaczcie, one są fajnie tu czytelne, te chromy są takie, kurde, no widzicie, gładkie, błyszczące, tu zaślepeczki te, każda jest na swoim miejscu. No motor nie ma, słuchajcie, żadnej historii, przebieg jest naprawdę znikomy, a historii żadnej nie ma kolizyjnej, żadnych tutaj napraw lakierniczych, pomimo że, słuchajcie, no wiek tego motocykla jest dość już leciwy, no bo to motor jest 2002 rok, to motocykl nigdy nie był lakierniczo naprawiany, to też bardzo duży atut tego tutaj motocykla. I dzisiaj motocykl, który tu widzicie, pojawi się na Otomoto, więc i tam będzie 35 zdjęć, więc jeżeli szukacie jakichś takich dokładnych zdjęć, to po prostu wybierzcie sobie platformę Otomoto w Google, wbijcie miejscowość Iława Warmińsko-Mazurskie, tam się mieścimy i tam znajdziecie bardzo szczegółowe zdjęcia z każdej strony, każdego elementu tego motocykla. Staram się to po prostu pokazać jak najlepiej, jak najbardziej szczegółowo. To, co widzę, o na przykład taki odprysk, to już od razu Wam tutaj pokazuję, że takie coś ma miejsce na tutaj błotniku przednim, jakiś taki odprysk.
Żeby nie było niejasności potem, że czegoś nie zauważyłem. Oczywiście zdarza się tak, że czegoś nie zauważę. No i z góry za to przepraszam, no bo no nie rozbieram motocykla na części pierwsze. Staram się go kupować oczami, czyli tak jak wy. Widzę ładny motocykl, rozmowa z klientem, jeżeli wzbudzam mój zaufanie klient, od którego kupuję jaki motocykl, no to oczywiście jadę, oglądam i zabieram motocykl. I tak tutaj staram się pokazać go z każdej strony. Zdarza się, czegoś nie zauważę, no ale myślę, że takie filmiki pomagają Wam w podjęciu decyzji, bo bardzo dużo motocykli wysyłamy w Polskę. Oczywiście też mówię, czasami klient oczekuje, że motocykl, którego do niego jedzie, na przykład Shadowkę, która ten sprzedawaliśmy z 85 roku, pan odzwonił, że no bardzo ładna ta Shadowka, no ale wie pan, no myślał, że ona będzie jeszcze ładniejsza. Ja mówię, wie pan co, nigdy nie była lakierowana, jest to motocykl jak nowy, jeżeli chodzi o stan lakierniczy, a jakieś ślady gdzieś tam na jakiejś szprycce zawsze się mogą pojawić, typu drobnych korozji, ale to już pomijając. Tutaj motocykl macie naprawdę piękny, naprawdę czysty. No i sami chyba widzicie tutaj, że staram się go jak najbardziej zareklamować. Także dzwońcie do naszej firmy, do firmy Sylwmoto. Mieścimy się w miejscowości Iława. Wulkanów w tej chwili mamy 5, ceny różne tych wulkanów, bo mamy nawet wulkana z przebiegiem 19 tysięcy kilometrów, ale tutaj 54, no to znikomy również przebieg. Motor pięknie się prezentuje, pięknie wygląda. No co więcej mogę powiedzieć, na OLX-ie spotkacie tylko i wyłącznie 5 zdjęć, więc tak jak wspomniałem, w wyszukiwarce wbijcie Otomoto, tam będzie bardzo szczegółowa relacja zdjęciowa tego motocykla. Co więcej, motocykl dzisiaj będzie na YouTube wystawione jakby ten filmik, który teraz dla Was nagrywam, a pod tym filmikiem w komentarzach będzie link do ogłoszenia. Oczywiście jeżeli ogłoszenie jest aktualne, to ten link Wam się odpali, otworzy i motocykl sobie obejrzycie. Jeżeli jest nieaktualny już motocykl, to ten link będzie po prostu, no nie będzie, znaczy będzie link, nie będzie się otwierał. Zawsze możecie jeszcze zadzwonić, czy w ofercie mamy inne wulkany, bo bardzo często ten motocykl u nas mieści się w ofercie, bardzo często bywa w ofercie naszej firmy. Bardzo lubimy ten motocykl, także no przede wszystkim jest piękny, duży egzemplarz. Co więcej, tutaj mamy 2002 rocznik, tylko 54 tysiące przebiegu, wspaniałe opony, motocykl ubrany naprawdę po zęby, dosłownie z nowym napędem, który Wam posłuży kolejne 35 tysięcy kilometrów, oczywiście jeżeli będziecie dbać, po jeździe co 200-300 kilometrów przesmarować go po jeździe, żeby ten smar zasechł i gotowy motocykl do następnych wypadów. Także telefon do naszej firmy to 500 134 533, a prezentowany wspaniały ten naprawdę egzemplarz to Vulcan 800 2002 rocznik, zarejestrowany, ubezpieczony, bezwypadkowy, z udokumentowaną historią, udokumentowanym przebiegiem, który w tej chwili pojawi się w ofercie firmy Sylwmoto, mieszczącej w miejscowości Iława. I kolejny raz 500 134 533. Dzięki, pozdrawiam, cześć.